No. To pora zacząć nowy dzień. Siemanko, no bo teraz strona wasz ulubiony YouTuber, czyli ROBLOXBOY dwa tysiące szesnaście. I dzisiaj zaczynamy nową serię na kanale, jaką jest Życie Czarnego Grzesia. Ta oczekiwana bar bardzo długo. Eee, nie mogłem się zebrać na to, ale w końcu się zebrałem. Dobra, ale co dzisiaj Czarny Grześ będzie porabiał? Mianowicie, musimy załatwić sobie ubrania i pojechać po moją kobietę, którą będę flirtował, ludzie, wiecie? I pojedziemy sobie do mnie do domu, wypijemy sobie kawkę. Będzie zajebiście. No, więc to, jedziemy, idziemy, wyciągamy mój samochód. To nie jest samochód, to jest jakiś, kurwa, jakiegoś pierdolonego debila. Dobra, ale musimy jeszcze zadzwonić do tego. Do... Do kogo ja miałem zadzwonić? O, do Lestera miałem zadzwonić, bo to jest mój znajomy z podstawówki. Liżmen. O, Liżmen to jest. Lester to źle napisałem, to Liżmen jest.
Hey, it's Lester.
Dobra, spierdalaj, kurwa. Nikogo nie ma. Dobra, podam do mojego Tico. I co, pierwsze co zrobimy,
Music take you someplace.
to wyciszyć to głupie radio i jedziemy się ubrać. Tak jest, lampy musimy włączyć, za każdym razem jak włączę. Dobra, niech on przejedzie. Musimy sobie włączyć ten. No, no ogólnie seria będzie polegać na tym, jak żyje sobie Czarny Grześ. Bo mogę wam trochę opowiedzieć o nim. Grześ wychował się... O, Matis. E, tak, Grześ wychował się na Śląsku. Tak, Grześ jest Polakiem, normalnie, nie?
Hey, you got off lucky, homie.
No ja wiem, Grzesiu, wiem. No i Grześ ogólnie średnio umie w polski. Już mieszka tutaj parę lat w Ameryce. No i rozpoczął nowe życie, nie? Dostał, dostał datki, dostał podatki, dostał wydatki, no i dostał dużo mulatki. No i co ja mogę powiedzieć? Ojciec zwiał, matka zachlała pałę. No w sumie Grześ został sam, no i tak sobie żyje, powolutku jakoś idzie. Jedź tym.
No ja powiem tak, yy, co dzisiaj będziemy pewnie robić? Musimy się przebrać, idziemy, idziemy sobie do lumpa. Nie mamy tyle pieniędzy, żeby jeszcze kurna, kurwa chodzić po tych, po drogich, wiecie. To, to nie ten, nie ten etap. Dobra, zamykam furkę, możemy iść. Ja wam powiem tak. To, co odwalił wczoraj Maurycy, to jest tak powalone, że po prostu aż korci mnie go na... Ty, Maurycy! Pierdolna kurwo ty! Widziałem, co żeś wczoraj zrobił. Chamie ty jeden. Będziesz dojeżdżany, rozumiesz to? A ty lepiej się tam zwijaj, bo będziesz miał przerąbane. Cześć Gosia! Muszę ubranka zamówić, wiesz?
Look self-explanatory.
Weźmiemy sobie... O, to sobie weźmiemy, bo wygląda jak...
No exchanges. Did I mention that?
O, o, oralny Grzesiek. O, trochę, trochę to źle brzmi. Zdałem sobie sprawę, że oralny Grzesiek trochę źle brzmi. Dobra, bierzemy sobie ubranka. Grzesiek Ajakulatowski. To jest imię i nazwisko.
Motivated in this first
Wiem, wiem, Gosia, wiem. Ale jutro się dopiero zabieram na lody. Weźmiemy sobie boksy z...
I hope you don't regret it.
O, no. Dobra, Gosia, ja spadam. Powiem ci tak. Jutro e, dzwonię do naszego lokatora i ogólnie bierzemy rozwód, nie? Pamiętasz to, nie?
Don't be a dick.
Jak mam nie być kutasem? Ty, ty serio myślisz, że ja naprawdę tego coś widzę? Puszczałem się z Jaruzelskim. No już już spada, dobra. Już sobie okulary zamówimy. Patrzcie to. O kurde, no. I Grześ wygląda jak ryzy. Pan Gosia. Mua, ale z niej sunia. Dobra, powiem tak, teraz idziemy poszukać Marysię.
Hasta luego.
Spadaj. Widziałem, co żeś wczoraj robił. Patafianie jeden. Machnąłeś mi? Ty mi machnąłeś? Ty głupi jesteś. Ba nie ma, co? No, spadaj mi stąd lepiej. No. Chory typ. Dobra, spadamy, jedziemy do tego. Do naszego... Mm, do Maryśki. Do Maryśki. Maryśka powiedziała, że ona się tam będzie umawiać z nami. No ale nie dała cynku, nie? Więc ja muszę tam pojechać do niej i zobaczyć, co ona odwala. Pamiętam, że w jakimś sklepie z butami mieszkała. No i pojedziesz jak ciota. Dobra, wolniej moja babcia jeździ. A, ja mogę skręcić, zapomniałem, że to Ameryka. Eee, i co ja mogę jeszcze powiedzieć? No ogólnie Grześ ma z dwadzieścia chyba cztery lata, tak pamiętam. Tak, pójdziemy.
Przepraszam bardzo. Więc no, jedziemy zobaczyć yy, Maryśkę. Ja nie mogę. Te pierdolone elektryki. To jest polska moc! Tak jest, palaka, śmieciu. Ścigasz się? Ścigasz się? No kurde, ty uderzył! Tupem wjechał. A ja ani jednej rysy nie mam. To jest flex. Jak ty jedziesz, pacanie walony? Matka cię wychowała, czy zrobisz loda komuś? Nie wiem, naprawdę. Ja nie wierzę, jak ci ludzie jeżdżą. Co za... Aż bym użył słowa na P, ale nie mogę, wiecie, bo... Tak się nie zachowuję. Bo naprawdę, oni jadą jakoś, nie wiem. Dobra, tu skręcimy sobie w lewo. Pojedziemy odrobinę na skróty. Bo znowu źle zjechałem. Ała! No i mam... O kurde, no i mam lakier do roboty. To więcej będę miał jutro do roboty. Marysia, jestem! Tu Marysia wysłała pode mną. Cynk. Cześć.
Welcome. Have a good time.
Krzysiek, kluczyki zostaw mi w samochodzie, ja zaraz wracam, dobra? No, widzimy się. Cześć Iwona. Iwona, zaraz zrobimy miejsce na czwartek, bo ja muszę zrobić zebranie zawodowe z y, tymi, no jak oni nazwali? Na, K na K K K. No klonowaci korporacyjne klocki. No Corporation, tak. Dobra, idziemy szukać Maryśki. Gdzie jest Maryśka? Jak zwykle... O, jest Marysia! E! Marysia! Marysia! E! Marysia! Dobra, słuchaj, Marysia, bo ogólnie sprawa jest taka, ja cię zabieram jutro na randkę, dobra? Idziecie ze mną na randkę?
Private dance.
No na randkę jutro idziemy, tak?
Hey, baby, want a private dance?
E, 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 e! Ja nie z tobą piszę, okej? Spadaj mi stąd. E, Maryśka, no słuchaj.
Want a private dance?
No, nie, Marysia, nie chcę żadnego tańca z tobą.
Okay. More private.
Ja nie chcę tańca z tobą, nie chcę ci pójść życiem na randkę, nie? Chyba tak. Czy jesteś za głupią na to? No dobra.
I'm cool with all
Ej, słuchaj, ty, mam pytanie ogólnie. Jak będzie jutro sobie...
no accent.
Nic mi nie mówiłeś. Co ty sobie myślisz? Co, co, co? No co, no co? Co ty myślisz, że jesteś taki kozak, nie? Ja w Furiozie pracowałem. No, na ruch Chorzów. Więc ty mi lepiej nie podskakuj, co? No, a sobie wejdę gdzie chcę.
The hell out of here.
Co, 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 co? Chcesz się lać, chcesz się lać, chcesz się lać? Ty głupi jesteś. Leję cię. Ba, szmato ty jedna. Rozwalam ci ten tłusty łeb, bo mnie wnerwiasz już. Leję cię. O ty głupia. Co, co, co? Co ty myślisz? Chcesz strzelankować się. O kurde. Co? No chodź tu. O kurde.
Głupi jesteś? Głupi? Gardzę tobą. Jak każdym białasem. O ty! No. I żebym cię tu więcej nie widział. Posuń się! Ba, głupia baba. Dobra. O kurde, tym nie widziemy. Dobra, spadamy. Jest jakaś apteczka może? Bo mnie nieźle pobili. Dobra. Ludziska, zaraz się widzimy. Dobra, ludziska. Ee, sprawy pozałatwiane. Eee, Iwona, ja wychodzę. Umów mnie na jutro, dobra? Ja zmykam, nara.
You serious, bro?
Eee, kurwa. Co mi powiesz? A to co? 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 O co ci chodzi, co? No, kurwa, taki kozak. Gwizda w świecie, pizda w świecie. No nie, no. To są takie typowe, wiecie, no. Parówy. Jedziemy do domu. Umówiłem się na jutro z Maryśką. <laughs> Ale będzie jutro ostra jazda bez trzymanki. Ale na razie film musimy dojechać do domu. No i wiecie, i na ten film to dzisiaj skończymy. Jedź, no moje Tico jest szybsze od twojej starej, kurwa, baranie jeden. Przepraszam, jadę. No. Ale piękny jest ten Chorzów. Ale ma G-klasę. Ciekawe, czy mi zrobić tak. No. Więc yy, co do życia, no to nie wiem. Mamy w planach za niedługo kupić nowy wóz. Sprowadzamy go. Z Ameryki, normalnie, full wypas. E, nie wiem jeszcze co, co to za auto będzie. Jeźdź, ty kurwa, cioto jebana.
That was your fault. And people say I'm straight.
Jesteś kurwą, kurwą jebaną jesteś do kurwienia. O, wkurwiłaś mnie. Masz kurwa auto jak chuj. Wypierdala z wozu. Ty kurwa jedna. No jak się wy... No, już mi stąd wypierdala. Szmata. No, wracaj z tym autem sama. Spierdalaj. Dobra. Ludziska, wracamy do domku. Ktoś jeszcze? Nie masz szans. Ahaha. Będziemy chyba to w tą majkę skręcać, no bo musimy dojechać. Wiecie, ja, ja mam swój sposób dojazdu do domu. Patrz ten drift. Wow!
Tam jakieś czerwone było. Nie wiem, miałem czerwone, wracam do domu. Bo się ciemno już się robi. Więc wiecie, ja nie mogę po ciemku jeździć, bo ja mam, ja mam astygmatyzm ludziska i ja po prostu nie mogę jeździć z astygmatyzmem. Bo ja mam bardzo poszerzony. No, ale ogólnie jeśli chodzi o, o to, no to tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się naprawdę spodobał i że seria będzie trwała, trwała. Właśnie, zapomniałem wspomnieć. Jeśli spodoba wam się ta seria, spierdalać ty głupku jeden. Nie to wyciągnąłem. Jeśli y, spodoba wam się ta seria, najpierw przede wszystkim muszę odzyskać, bo nie mam widzów. Kompletnie widzów nie mam. I robię Q and A. Więc bardzo chętnie oczekuję na wasze pytania. Ja chętnie na nie odpowiem. No dobra, ludziska. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie nowej serii, którą będzie podzielona na prawdopodobnie aż piętnaście odcinków. Taki jest docelowy plan. Ile wyjdzie w prawdzie, to nie wiem. A my co? Żegnamy się i... Siemaneczko, ziomeczki, na razie. Pierdolony kurwa włos. Nienawidzę kurwa tego wozu. Nienawidzę. Po prostu kurwa nienawidzę.
Jadę na bananie właśnie łapię dzisiaj stranie. Podchodzi robokoda, wyciąga albo raska. Podchodzi do laska, chyba ma kurwa branie. Ej, nie.